Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Supermarket Simulator. Słuchajcie, jak sami widzicie, to nie skończyliśmy tutaj. Widzę, że już się noc pomału robi. Dlatego czekamy do 9 na razie. Jeszcze zakupię tam, co w miarę możliwości jest, co trzeba. Peanut butter na pewno. Idziemy rozłożyć masełko. Dobra. Dobra, już zamknięte niestety. Czekajcie, zaświecę światełko. Wiem, tak niepotrzebnie, ale zaświecę. Na papier myślałem, żeby sobie zrobić osobną półkę, bo no jednak on sporo schodzi go i to jest takie jednak no uciążliwe dosyć. Teraz tak, musimy jeszcze, jak mnie będzie stać jutro, trzeba dokupić, tak. Myślałem, żeby zrobić coś takiego, że po dwa produkty na jednej półce. Tak, na przykład sól, no nie, i sól, czekolada, czekolada, płatki, płatki, oliwka, oliwka, wiecie o co chodzi, nie? Dobra, już zaraz będzie 9. I uwaga. Okej. Minusa nie będzie, bo tu mamy... Oj, jednak będzie. Dobra, to musimy poczekać na razie. Aż ktoś przyjdzie do sklepu. Tu wystarczą jedne porządne zakupy i to będzie. O, idzie jakiś pan do sklepu. To jest okej. Jest okej. Dobra, jest jakiś pan. Co pan bierze? O, pan idzie do lodówki z nową licencją. Ser mozzarella. Chleb. I uwaga, co tam jeszcze? Herbata. Jeszcze... Czekajcie, dobra, tu... O, właśnie, o to jeszcze idzie po papier, zobaczycie. Wiedziałem. A nie, to dobrze, bo za papier się dużo zarabia, więc to jest plus. I przede wszystkim... O, kasuje się pan. I czekajcie, ile tego wyniesie? Trzeba sprawdzić. 52, jeszcze 68, dobra. To już połowa minusu jest ok. No i pan zadowolony. Trzeba będzie kupić pastę spaghetti, oliwkę. Dwa razy nawet oliwkę. Find X 8 pak. Co? Ej, co się stało z moją lodówką, która była tutaj? Nie mam pojęcia. No dobra. Jest tyle ludzi. Się no i... O! Dwóch naraz weszło. To dobrze, musimy poczekać, aż wyjdę z minusa i będzie ok. Pomagasz im tutaj? Dobra. Jak on szybko wpisuje ten kod, widzieliście?
O, patrzcie. Zaraz zobaczycie, jak on będzie to wczytywał. Dobra. Jak ktoś pójdzie po warzywa... O, pani będzie brała warzywa. Tylko... A, nie za dużo tego? Nie, no dobra. Jest, dobra, tylko minus 10, więc jest dobrze. I teraz tak, jeszcze jedne takie porządne zakupy i że będę mógł zatowarować nasz sklep. Wygląda na podejrzanego. Patrzcie, jak on się zastanawia, widzicie? W razie czego będę stał z batem. A zresztą najpierw sobie umyję szyby. Mam brudne. Jest, dobra. Wyszłam z minusów. O, wiedziałem. No, nie kradniemy. Dobra, let's go. Teraz tak. Trzeba zamówić olej. Wezmę. Kaja szampon widzę już nie ma. To weźmiemy. Mydełko od razu. Macie ten szamponik wasz. Dobra. 90 dolców, jest ok. Tomato, pomidorki. Właśnie, warzywa. A, to kiwi jest jeszcze. Mango, mushroom i jabłka. Dobra. Puszka. Mushroomsy. O, dobra, kradnij się, to tam i tak nic za to nie dostaję. No coraz więcej ludzi zaczyna kraść, wy to widzicie? To. Okej. Wszystki papier. Dobra. Przede wszystkim mleczko, sześciopak. I jeszcze... Już mozzarellę wzięli. Kurde, trzeba to kupić. Trzeba już od razu iść i kupić. Zaraz będziemy zamawiać miodek. To na drugi dzień. Dzisiaj powinienem zarobić, tak mi się wydaje. No, trochę rzeczy nie znajduję, ale... Dobra, małe jajca. Rice basmati. Dobra, właśnie ryż basmati trzeba wziąć.
Gadajcie, że już czegoś brakuje. Że coś drugiego produktu. Dobra. Muszę zrobić coś takiego, żeby nie było minusów, więc czekamy teraz, aż oni tam nakupują tych rzeczy, nakupują, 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 aż w końcu będzie dosyć dużo tych... Dosyć dużo zarobię, nie? O kurde. Będzie to. Mop. Dobra, 235 dolarów. Teraz dalej czekamy, aż oni jeszcze zrobią te zakupy, bo naprawdę nie chcę mieć dzisiaj minusów. A ewentualnie, żeby mi zostało jakieś 100 tam dolarów. A to spłacę jutro, bo to też można jutro. Jak się przeciągnie jakieś 3 dni, to chyba się dostaje bankrut. O, honey. A właśnie, widzowie. Kupmy sobie te produkty, których jeszcze nie miałem. Jakie to drogie! Dobra, ryzyk fizyk. Czekajcie, a mam na nie miejsce? Jedna, druga, dobra. Jest. Bo proszę nie brać, proszę nie brać, bo to dopiero świeże mięso tak zwane. Ej, dobra, na miodzie się będzie dało zarobić. I to konkretnie. A ten cukier chociaż też coś da? Ciekawy jestem, czy da coś? Proszę nie zabierać. Ej, dobra. Na tym się da zarobić, okej. Tylko jeszcze to weźmy do kosza wszystko, bo to niepotrzebne. Zamkniemy przede wszystkim sklep. I to idzie do kosza. 411 dolców. Patrzcie, jak on szybko wbije kod. Widzicie to? Szybki jest ten pan. Tu idzie jakiś... Ukradnie. A nie, jednak nie ukradł, on jest grzeczny. Frugen jogurt. Jogurciki mówisz, tak? O, zamknięte po 9, zapomniałem. Dobra, to jutro trzeba będzie zrobić porządne zatowarowanie. Pani czegoś nie znajdzie. A pani zadowolona, dziękuję bardzo za ułatwienie życia. Ej, dobra, ale hajs leci. 575 dolarów. Jeszcze po tych zakupach to ja już będę miał 600, obstawiam. Na pewno wpadnie nawet 600, 620 coś. 630! Ej, to nawet lepiej, tylko Dobrze, let's go. Na pewno nie mamy aż tak dużych minusów. Więc rachunki przede wszystkim na początku, żeby nie zostać bankrutem. <clears throat> Today, today. I te dopiero jutro, jutro, to jest ok. Growth to nie, to na razie nie. Licencje też nie. Zatowarowanie. Oliwa, czekolada, Supreme Mąka, kawa, Susu Sugar Powder dokupimy jeden. Mleko sześciopak. I czego tu jeszcze brakuje? A tego cleanera weźmiemy jednego. Tak, żeby też nie zostać bez niczego. I wydaje mi się, że powinni być zadowoleni. Cleaner jest drogi, więc zostawiam. Teraz tak, siup. No ale powiem wam, na miodku się da zarobić. Fajnie, super nawet. To jeszcze kawusia zostanie. To nawet w porządku, bo będę mógł <laughs> dołożyć. Dobra. Ważne, żeby mieć zapasy, widzowie, i nie mieć minusów, bo jak się ma minusy, to faktycznie przerąbane, bo już można z tego nie wyjść. <clears throat> No to się da się wyjść, ale jest ciężko. Okej, i tu jest jeszcze ta mąka Supreme. Dobra. I zapraszam. Siema. Puk. Otwieramy. Szyby. I powiedzieć wam coś, widzowie, fajnie by było jeszcze kiedyś, jak już będę miał dość spore zarobki, powiększyć tą sekcję, żeby już ten sklep chociaż jakoś wyglądał, bo na razie to wygląda jak taki kwadratowy klocek, <laughs> ale no, jest okej. Dobra, to luz. Jak będę miał jeszcze tak więcej hajsu, to sobie kupimy jakąś półkę tutaj, to sobie a właśnie, czekajcie, po co, czemu ja tego nie przesunę tutaj? Przecież nawet lepiej będzie. O i właśnie to stoisko by zostało, a półki by były tam w rogu, nie? Fajne jest to, że oni teraz w tym update'cie... Czekaj, ciekawe już poszła? Nie, dobra. Fajne jest to, że oni w tym update'cie dorobili coś takiego, że można sprawdzać te ceny pricing, nie? W taki sposób. A to zbieranie śmieci, powiem wam, też jest całkiem fajne, tylko no jednak to jest trochę czasem to może irytować. Bo jednak... Czemu to jest dalej syf? O, trzeba pościerać. Frugen jogurt. Dobra, to już wam idę kupić te jogurciki. Jogurt. Jogurt. Gdzie jest jogurt? Gdzie jest jogurt? Ej, nie no, beka ze mnie, nie mogę znaleźć jogurtu, nie?
Jest! Dobra. Let's go. Frugen jogurt. Pyszne jogurciki. Dobra. I teraz tak, to i lecimy z lodówkami zapasy robić. To. Na razie ok. Co to jest? Co to jest? Co to jest? You've got offals. Co to jest ten znaczek, widzowie? P. Nie, decline na razie. Dobra. A czekajcie, jeszcze miałem coś sprawdzić. Tak, nie, żebym to od razu kupował, tylko tak z ciekawości. Zaraz sprawdzę, tylko zrobię to zatowarowanie. Jeszcze na tą chemię trzeba będzie trochę poświęcić hajsu. Okej. O kurde. I to... Okej. Szczerze, sami widzicie, że za tą chemię też się troszkę płaci. Bo to jednak, zresztą wszystkie przedmioty takie chemia to też trochę kosztują, nie? Te tabletki, z tymi tabletkami do zmywarki to też jest prawda, bo w realu to też na pewno dużo kosztuje. O kurde, już mozzarella żeście... A, dobra. No se ukradnij, nic za to nie dostanę. Widzicie, patrzcie, on se uciekł i co, ja nic za to nie dostanę, jak go złapię, ani plus 1 XP nawet. Wszystko włożone, wszystko, dobra. I lecimy posprzątać. Dobra, idę wam kupić tą mozzarellę. Jeszcze to parmezan cheese od razu. Na razie rzucę. Później będzie się bawić w układanki. Dobra. Macie tą mozzarellę. I teraz tak. Chciałem jeszcze pościerać. Gdzieś jeszcze trzeba tak, tu. Się nabrudzili, ale was syfiorze. I już papier poszedł. Dobra. 3 razy papier. A nie. 2, bo 3 się nie opłaca.
Patrzcie, bo raz, dwa, raz, dwa. <clears throat> I raz, dwa, raz, dwa. Chibi cereal, już zeszły płateczki. O nie, nie wierzę, płatki. Dwa razy ta mąka, pasta dwa razy. Chibi cereal i oliwka. Dobra. I zarąbiście. Chocolate bar is too expensive for me. Za droga? Panie, niemożliwe. Super Janex to najtańszy sklep w mieście. Kolejny. Dobra. Idziemy jeszcze z tą pastą. O właśnie, kawa. O, można dołożyć. Siup. Od razu wezmę tą mąkę. Master Crafting Flour. Chibi cereal. Pyszne płateczki. Światełko, dobra. A właśnie, bank, payments. O, jeszcze. Dobra. Fajne jest to, że ten kasjer, on mi robi coś takiego, że ja się nie muszę sam przemęczać i ta kasa leci jak z nieba, nie? Że to jakby, no w sensie dwóch kasjerów. Ten tu już z jakieś 10, tamten to już z jakieś 10 lat w tym sklepie siedzi, biedak. Ten nowy to on dopiero parę, chyba dwa albo jeden odcinek siedzi. <laughs> Więc no. Dobra, czekajcie, szyby jeszcze i jeszcze chciałem zobaczyć rachunki i zatowarowanie szybko zrobić. O właśnie, właśnie. Apples. Apple. Jabłko. A jabłka są pyszne akurat, widzowie. Dobra, ej, mamy 570 dolarów, nie? Więc jest pysznie. Karotki. I jeszcze kiwi. Dobra, ej, wpadnie 700, tak mi się wydaje, bo widzicie sami, ile tutaj jest jeszcze klientów, to trochę jednak wpadnie tego hajsu, no nie? Kradnijcie se, nic za to nie dostaję. Nie, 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 nie. Jajka. A, fajnie, na ostatnią sekundę chciałem <laughs> zamówić, a tu dziewiąta się zrobiła, nie? Dobra. Do tej kasy idzie. Okej, niech zapłaci. O, panie, ale że zakupy zrobił. Pewnie żona do obiadu chciała, co nie? Ile to wyniesie?
Dobra, słuchajcie, niech jeszcze się skasuje ten pan i będziemy kończyć odcinek. O kurde, 761, 8 tam z groszami, chyba 22 grosze. O, 93. Jest, dobra, słuchajcie, myślę, że zakończymy na dziś, także kto chce, niech sobie łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć! Nie da się tego pozbierać. No.